Szczęśliwy książę. W pałacu bez trosk za wysokim murem mieszkał niegdyś książę. Całe dnie spędzał na zabawie i nigdy nie ciekawiło go, co dzieje się za ogrodzeniem pałacu. Nazywano go Szczęśliwym Księciem. Po śmierci wystawiono mu pomnik zdobny złotem i drogimi kamieniami. Szczęśliwy książę dniem i nocą spoglądał z wysokości smukłej kolumny. To prawdziwa ozdoba naszego miasta, mawiał często jeden z rajców. Każdy przechodzień, mijając posąg, chętnie obok niego przystawał. Przyjrzyj się, synku, szczęśliwemu księciu, on nigdy nie grymasił. Dobrze, że choć ty, książę, jesteś szczęśliwy, mamrotał biedak, mijając wyniosłą kolumnę. Zdarzyło się pewnego razu, że mały Jerzyk szykował się do odlotu na południe. Zmierzch już zapadł, kiedy ptaszek znalazł się nad miastem. Muszę się tu zatrzymać dla odpoczynku, pomyślał. Długo Jerzyk wypatrywał, gdzie obrać miejsce na nocleg. Wreszcie uwagę jego zwrócił posąg szczęśliwego księcia. Tu będzie najlepiej, zdecydował, zniżając lot do stóp posągu. Miejsce było znakomite, jak w złocistej sypialni. Skąd się bierze ten deszcz przy tak pogodnym niebie? Pomyślał Jerzyk i rozejrzał się dokoła. Ku wielkiemu zdziwieniu ujrzał w blasku księżyca oczy księcia zalane łzami. Kto ty jesteś i czemu płaczesz? Zapytał ptaszek. Usłyszał w odpowiedzi cichy głos księcia. Za życia mego nie znałem łez. Wszyscy nazywali mnie szczęśliwym księciem. Teraz, kiedy widzę nędzę mojego miasta, czuję, jaki jestem bezużyteczny. Pragnę rozdać nieszczęśliwym wszystkie klejnoty, którymi mnie ozdobiono, ale nie mogę się ruszyć. Zostań ze mną i bądź moim gońcem. Choć ptaszek miał przed sobą daleką drogę do Egiptu, wzruszył się słowami księcia i na jego prośbę poszybował w kierunku ubogiego domku.
Cenny rubin z rękojeści książęcej szpady złożył przed śpiącą, zmęczoną hafciarką. A rozpaloną główkę jej chorego synka chłodził lekkim powiewem skrzydełek. Następnej nocy, gdy ptaszek szykował się do odlotu, książę nieśmiało poprosił o spełnienie jeszcze jednej przysługi. Tym razem z szafirem z książęcego oka poleciał Jerzyk na poddasze do ubogiego artysty. I znowu trzeciego wieczora zaniósł w dzióbku biednej sprzedawczyni zapałek szafir z drugiego oka księcia. Nie mogę cię teraz opuścić, książę, kiedy nic nie widzisz. Zostanę z tobą na zawsze, powiedział Jerzyk. I dalej na prośbę księcia roznosił nieszczęśliwym listeczki ze szczerego złota, które zdobiły posąg, aż wreszcie nadeszła zima. Dzieci bawiły się wesoło na śniegu i nic nie wiedziały, że tego dnia Jerzyk padł nieżywy u stóp pomnika, a ołowiane serce księcia pękło na dwoje z bólu. Cóż to się stało z pomnikiem szczęśliwego księcia? Wykrzyknął rajca. Nie zdobi, a szpeci nasze miasto. Pomnik został zwalony, a wraz z nim spadł na ziemię mały, martwy ptaszek. Nie było już posągu, który tak pięknie zdobił miasto, ale w sercach wszystkich obdarowanych przez książęcego wysłannika rozgościła się radość z odmienionego losu. Stało się tak, jak tego pragnął szczęśliwy książę.